Cześć, ja nazywam się Marek Zacharewicz i w tym filmie chciałbym Ci opowiedzieć o kilku moim zdaniem najważniejszych zaletach nauki gry na pianinie przez internet. To co? Zaczynajmy! A więc zaleta numer 1 to czas. Ucząc się stacjonarnie, korzystając z nauczyciela czy korepetytora, to Ty musisz dostosować swój czas pod nauczyciela. Dodatkowo często jest tak, że nauczyciele przeprowadzają zajęcia tylko u siebie w domu czy w studio, no i Ty musisz zmarnować czas na dojazd do swojego nauczyciela. Ucząc się przez internet, ucząc się samodzielnie, ten czynnik całkowicie eliminujesz. Siadasz przy pianinie, kiedy masz czas, otwierasz komputer, odpalasz lekcję, no i zaczynasz się uczyć. Zaleta druga, czyli nauka gry z dowolnego miejsca na świecie. I wcale nie żartuję. Ucząc się przez internet, masz możliwość uczenia się gdziekolwiek jesteś. Tak jak wspomniałem w punkcie pierwszym, korzystając z stacjonarnego nauczyciela czy korepetytora, no jesteś po prostu uzależniony, uzależniona od swojego miejsca zamieszkania. A powiedzmy, wyjeżdżasz na wakacje, niech to będzie miesiąc, kilka tygodni albo nawet 2 miesiące, no i co wtedy? Wtedy nie masz dostępu do swojego nauczyciela. Jeżeli uczysz się przez internet, możesz zakupić mniejsze pianino cyfrowe, spakować do swojego samochodu, kampera, do pociągu, samolotu, do czegokolwiek, pojechać na wakacje i będąc na wakacjach czy w innym mieście uczyć się grać na pianinie. Powiem szczerze, sam mam jedną taką studentkę, którą uczę przez internet. Zaplanowała sobie 2-3 tygodniowy wyjazd na wakacje. Zakupiła mniejszy instrument, spakowała go w swój kamper, no i uczy się teraz gry na pianinie, ćwiczy na pianinie, właśnie będąc na swoich wakacjach. Punkt trzeci, czyli cena. No nie oszukujmy się, indywidualne lekcje z nauczycielami są po prostu drogie. Ceny za godzinę lekcji wahają się od 50 nawet do 200 zł za godzinę. Oczywiście, jeżeli mieszkamy w większych miastach, te ceny są wyższe, mieszkając w mniejszych miastach, te ceny mogą być odrobinę niższe. W każdym razie indywidualne zajęcia z nauczycielami są drogo. Dodatkowo, jeżeli korzystasz stacjonarnie z takich lekcji, często bywa tak, że musisz wliczyć również koszta dojazdu do nauczyciela. Ucząc się gry przez internet, nauka jest nieporównywalnie mniejsza. Korzystając nawet z płatnych programów, a raczej kursów internetowych, gdzie masz dostęp do kilkunastu godzin lekcji, płacisz za te programy nawet 10 razy mniej. Ceny takich kursów zaczynają się już od kilkudziesięciu złotych, a za te najbardziej rozbudowane przyjdzie Ci zapłacić równowartość 2 czy 3 indywidualnych lekcji z nauczycielem. Kolejna zaleta, czyli dostęp do darmowych materiałów. W internecie jest tak naprawdę wszystko. Chcesz się uczyć jazzu, chcesz się uczyć bluesa, chcesz się uczyć teorii, nie ma problemu. Wystarczy wejść na YouTube'a, wpisać szukaną frazę i wyskoczy nam masa wyników. Dodatkowo istnieją różnego rodzaju blogi, podcasty, gdzie inni ludzie, inni pianiści, inni nauczyciele dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem, no i po prostu uczą. Zaleta piąta, czyli bezstresowa nauka. Często bywa tak, że ucząc się stacjonarnie, to nauczyciel dyktuje nam warunki, on mówi nam, co mamy grać, czego mamy się uczyć.
Mamy różnego rodzaju prace domowe, no wiadomo jak to jest. Czasami po prostu nie przygotujemy się do zajęć, nie odrobimy pracy domowej, no i wtedy, gdy przychodzi nauczyciel, czasami lekcje są po prostu dla nas stresujące. Ucząc się samodzielnie, ten problem całkowicie eliminujesz. To ty decydujesz, czego chcesz się uczyć, w jaki sposób chcesz się uczyć, no i całą naukę dostosowujesz po prostu do siebie i do swojego otoczenia, do swojego środowiska. Uczysz się w taki sposób, jaki chcesz.
Cześć, to Dominika Burzyńska i chciałabym Ci opowiedzieć jeszcze o kilku zaletach nauki gry na pianinie przez internet, zarówno tej samodzielnej, jak i niekoniecznie. Pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy, to brak ograniczeń. Ucząc się samemu, wybieramy sobie sami gatunek muzyki, który chcemy wykonywać. Jeżeli chcesz grać pop, to po prostu graj go. U mnie wyglądało to tak, że przez cały okres nauki gry na pianinie w szkole muzycznej nikt nie pokazał mi, jak improwizować, jak tworzyć własne melodie. Bardzo mi na tym zależało i nigdy nie byłam w stanie zrozumieć, czemu tak jest. Weszłam do internetu, obejrzałam kilka wideoporadników i zaczęłam się uczyć tego, na co miałam ochotę. Następny punkt to wiek. Przy nauce gry przez internet nikt tobie nie powie, że masz za dużo czy za mało lat. Bez względu na to, ile masz lat, przez internet możesz z powodzeniem uczyć się grać na pianinie. Niech wiek nie będzie Twoim ograniczeniem, a zaletą. Następną zaletą jest to, że masz dostęp do jakichś fajnych społeczności. Może być to na przykład jakaś grupa na Facebooku albo jakieś forum dyskusyjne. Mogą tam być osoby na tym samym etapie nauki gry co Ty i super, możecie się wspierać wzajemnie. Albo mogą być tam osoby, które są już jakiś level wyżej i zawsze służą dobrą poradą. Zaleta dziewiąta to wyrabianie dobrego nawyku samodyscypliny. Uczysz się sam, sama, czyli Ty decydujesz, kiedy to robisz i ile czasu na to poświęcasz. Mobilizujesz się do ćwiczenia i tylko Ty jesteś odpowiedzialny lub odpowiedzialna za swoje efekty. Ostatnią dziesiątą zaletą jest to, że ucząc się przez internet masz możliwość wyboru nauczyciela z dowolnego miejsca na świecie. Może być to zarówno ktoś z Polski, albo z Francji, ze Stanów Zjednoczonych, nie ma to żadnego znaczenia. Przy okazji uczysz się języka. Co ciekawe, znam przykłady osób, które po prostu wymieniały się swoją wiedzą wzajemnie. Na przykład ja Ci nauczę gry na pianinie, a Ty nauczysz mnie podstaw rysunku albo jakiegoś języka. I to jest super. Internet daje nam naprawdę ogrom możliwości i tylko od nas zależy, jak to wykorzystamy. A teraz, jeżeli masz ochotę zobaczyć kolejny film, kliknij w przycisk poniżej następne wideo. Dziękuję Ci i do zobaczenia.